Samorząd Olszyny jest liderem w subregionie w dystrybucji węgla dla mieszkańców po preferencyjnych cenach. Do dnia piętnastego lutego Olszyński Urząd Miejski zaopatrzył w węgiel blisko pół tysiąca rodzin i przy współpracy z niezawodnym składem opału S M S Andrzeja Juncewicza w Lubaniu dostarczył do gospodarstw domowych mieszkańców gminy Olszyna ponad sześćset dwadzieścia pięć ton węgla.
Jeżeli chodzi o dystrybucję i sprzedaż węgla na te, dla mieszkańców gminy Olszyna, to jesteśmy tutaj bardzo usatysfakcjonowani, gdyż do tej pory od początku tej sprzedaży węgla czterysta pięćdziesiąt sześć rodzin z terenu gminy Olszyna otrzymało ten węgiel po cenach tych, które obowiązują w chwili obecnej. Natomiast sprzedaliśmy do tej pory sześćset dwadzieścia pięć i pół tony węgla. Węgiel, którego przywozem, dystrybucją i rozwożeniem po terenie gminy Olszyna prowadzi nam pan Andrzej Juncewicz, który ma skład węgla w Lubaniu i po zgłoszeniu się do niego z fakturą za opłacony i zakupiony ten węgiel w ciągu dwudziestu czterech godzin wszyscy mają dostarczony ten opał do każdego gospodarstwa domowego. Do dnia dzisiejszego nie mamy żadnych skarg, że ta sprzedaż węgla, dystrybucja i dowóz przebiegają niewłaściwie, a wprost przeciwnie, ci, którzy do nas przychodzą, są z tego bardzo zadowoleni. Mniej zadowoleni są ci, którzy po prostu nie mogą tego węgla zakupić ze względu na to, że część wniosków zostało zweryfikowanych negatywnie, dlatego że dane podane we wnioskach były po prostu, delikatnie mówiąc, niewłaściwe. Jeszcze raz gorące słowa podziękowania dla wszystkich, którzy zajmują się dystrybucją węgla na terenie gminy Olszyna.
Wszelkich informacji dotyczących programu dystrybucji węgla po preferencyjnych cenach w gminie Olszyna udziela sekretariat Urzędu Miejskiego w Olszynie.